Czy kiedykolwiek spoglądałeś wstecz na swoje dzieciństwo i zastanawiałeś się, dlaczego musiałeś stawić czoła pewnym wyzwaniom, które większość dzieci wokół ciebie zdawała się po prostu omijać? Może dorosłeś i stałeś się odpowiedzialną osobą, ale wciąż nurtują cię te pytania. Dlaczego tak bardzo zmagałem się, będąc tak młodym? Dlaczego czułem się tak inny? Czy całe to cierpienie było przypadkowe? Dziś chcę pomóc ci dostrzec, że wiele z tych wczesnych doświadczeń nie było zbiegami okoliczności. Mogły być znakami, że wszechświat kształtował cię do wyjątkowego celu, jeszcze zanim nauczyłeś się literować słowo przeznaczenie. Starożytna mądrość mówi: zanim przybyłeś na ten świat, twoja dusza była już znana, a twoja ścieżka została wytyczona. Oznacza to, że twoje życiowe przeznaczenie zostało zaplanowane, zanim po raz pierwszy otworzyłeś oczy. Wyzwania, dary i wrażliwość, które nosiłeś w sobie jako dziecko, nie były przypadkami, były wskazówkami. Wszechświat już wtedy cię szkolił, przygotowywał i kierował ku większemu powołaniu. Gdy będziemy omawiać te znaki, zachęcam cię do aktywnego uczestnictwa. Jeśli coś, o czym mówimy, rezonuje z twoimi własnymi doświadczeniami z dzieciństwa, zatrzymaj się na chwilę i zapisz krótką afirmację. Coś w rodzaju jestem prowadzony przez wszechświat lub podążam swoją prawdziwą ścieżką. Twoje słowa mogą pomóc komuś innemu zobaczyć własną historię w nowym świetle. Znak pierwszy. Stawiałeś czoła większej liczbie przeszkód w swoim wczesnym życiu niż inni ludzie. Zacznijmy od tego. Czy byłeś tym dzieckiem, które zawsze zdawało się mieć trudniej niż wszyscy inni? Może dorastałeś w sytuacji rodzinnej, która była daleka od spokojnej. Może pieniądze zawsze były problemem. Kłótnie były na porządku dziennym, a ty miałeś obowiązki, których żadne 8- czy 9-letnie dziecko nigdy nie powinno mieć. Podczas gdy inne dzieci skupiały się na tym, jaką markę butów nosić, ty mogłeś koncentrować się na tym, jak sprawić, by ograniczona ilość jedzenia wystarczyła do końca tygodnia. Podczas gdy niektóre dzieci przebrnęły przez szkołę bez zmartwień, ty mogłeś zmagać się z trudnościami w nauce, barierami językowymi lub ciągłymi zmianami szkół. To tak, jakby życie od pierwszego dnia dało ci cięższy ładunek do niesienia. Jeśli to ty, zrozum to. Twoja dusza wiedziała, że możesz udźwignąć więcej niż ci się wydawało. Starożytni mędrcy nauczali, że cierpienie kształtuje wytrwałość, a wytrwałość buduje charakter. Wszechświat nie marnuje bólu. Jeśli wcześnie stawiałeś czoła przeszkodom, budował w tobie odporność.
Znak drugi. Miałeś prorocze lub znaczące sny we wczesnym dzieciństwie. Pomyśl przez chwilę, czy kiedykolwiek miałeś jako dziecko sny, które wydawały się dziwnie rzeczywiste, może nawet jakby niosły przesłanie? Niezwykłe koszmary, ale sny, które zostały z tobą, zmusiły cię do głębokiego myślenia lub nawet przewidziały rzeczy, które wydarzyły się później. Może jako dziecko budziłeś się zdezorientowany, zastanawiając się, dlaczego czułeś, jakby wszechświat próbował ci coś przekazać, podczas gdy nikt inny nie wspominał o takich rzeczach. Może opowiedziałeś rodzicowi lub rodzeństwu o swoim śnie i spotkałeś się ze wzruszeniem ramion lub śmiechem, więc nauczyłeś się to zachowywać dla siebie. Być może gdy dorosłeś, zdecydowałeś, że te sny były zbyt dziwne lub przerażające, więc je stłumiłeś. Próbowałeś wyłączyć tę część swojego serca, aby przetrwać psychicznie, ponieważ nie wiedziałeś, co z tym zrobić. Nie odrzucaj tak szybko tych wczesnych doświadczeń ze snami. W wielu starożytnych tradycjach duchowych wierzono, że wszechświat często komunikuje się poprzez sny. Pomyśl o wielkich wizjonerach i mistykach, którzy poprzez sny otrzymywali wskazówki prowadzące do głębokich przemian i odkryć. Jeśli miałeś te niezwykłe sny, możliwe, że wszechświat obdarzył cię duchową wrażliwością już wcześnie. Może odepchnąłeś to, bo było przytłaczające, ale wszechświat może wciąż chcieć wykorzystać tę zdolność w twoim dorosłym życiu. Znak trzeci. Zwierzęta i dzieci z problemami były do ciebie przyciągane. Czy zauważyłeś kiedyś, że cierpiące stworzenia zdawały się być do ciebie przyciągane? Może byłeś tym dzieckiem, które potrafiło uspokoić nerwowego, bezpańskiego psa, którego wszyscy inni się bali. Być może dzieci z problemami w szkole ciążyły ku tobie, nawet jeśli byłeś cichy. Lub młodsze dzieci, które były niespokojne lub niepewne, zdawały się relaksować w twojej obecności. To nie tak, że miałeś wszystkie odpowiedzi. Sam byłeś jeszcze dzieckiem, ale jakoś wyczuwały w tobie coś kojącego i stabilnego. To nie jest zbieg okoliczności. Często osoby o wysokiej świadomości duchowej niosą ze sobą rodzaj duchowego ciepła, które potrzebujący mogą wyczuć, nawet jeśli nikt nie potrafi tego wytłumaczyć. Starożytni nauczyciele mówili o wewnętrznym świetle, które powinniśmy pozwolić świecić w świecie. Jeśli ludzie i zwierzęta w trudnej sytuacji czuli się przy tobie bezpieczniej, to mogło być twoje światło świecące już od wczesnych lat. To znak, że wszechświat zaszczepił w tobie serce pełne współczucia i zdolność wnoszenia spokoju w chaotyczne sytuacje. To właśnie takich cech świat desperacko potrzebuje. Kogoś, kto potrafi ustabilizować burzliwe środowisko samą swoją obecnością.
Znak czwarty. Byłeś wysoce wrażliwy na prawdę i zraniony przez nieuczciwość. Jak reagowałeś jako dziecko, gdy widziałeś, jak ktoś kłamie? Niekoniecznie kłamie tobie, ale może kłamie komuś innemu. Twój rodzic kłamiący sąsiadowi w drobnej sprawie, tata twojego przyjaciela łamiący złożoną obietnicę lub twój kolega z klasy opowiadający nieprawdziwe historie. Czy przeszkadzało ci to bardziej niż innym dzieciom? Czy czułeś się, jakby ktoś uderzył cię w żołądek, będąc świadkiem jakiegokolwiek rodzaju nieuczciwości? Nawet jeśli wszyscy inni wzruszali na to ramionami jako nic wielkiego? Jeśli tak, możliwe, że od młodego wieku nosiłeś w swojej duszy głębokie przywiązanie do prawdy. Starożytni mistrzowie uczyli, że prawda jest fundamentem duchowego rozwoju. Jest jak powietrze dla duszy. Jeśli byłeś szczególnie wrażliwy na kłamstwa i bolało cię patrzenie, jak ludzie udają w życiu, to może być znak, że wszechświat zaprogramował cię do podtrzymywania prawdy. Nigdy nie miałeś być przeznaczony do życia w świecie, gdzie prawda jest opcjonalna. Znak piąty. Ludzie ci ufali, doprowadzałeś sprawy do końca i wszystko, czego się dotknąłeś, stawało się lepsze. Oto kluczowy znak, prawdopodobnie najważniejszy. Czy byłeś znany nawet jako dziecko, jako ktoś, kto potrafi załatwić sprawy? Może członkowie twojej rodziny polegali na tobie w rozwiązywaniu małych problemów w domu. Może przyjaciele zwracali się do ciebie, gdy potrzebowali kogoś niezawodnego. Nie tylko poradę, ale po realną pomoc. Nawet nauczyciele mogli powierzać ci obowiązki wykraczające poza twój wiek, bo wiedzieli, że nie zawiedziesz. Mogłeś myśleć, że to po prostu twoja osobowość, ale pomyśl jeszcze raz. Gdy wszechświat wybiera kogoś do szczególnego zadania, często szkoli ich w odpowiedzialności i niezawodności od wczesnych lat. Starożytna mądrość przypomina nam, że jeśli jesteśmy wierni w małych rzeczach, będziemy wierni w znacznie większych sprawach. Te dziecięce obowiązki, konflikty, które rozwiązywałeś i problemy, którym stawiałeś czoła, były wszystkim ćwiczeniami szkoleniowymi. Wszechświat budował twoją zdolność do wprowadzania porządku tam, gdzie jest chaos, do przewodzenia tam, gdzie inni się wahają i do ulepszania wszystkiego, czego dotkniesz. Potrzebuję ludzi, którzy nie poddadzą się przy pierwszej przeszkodzie, którzy nie uciekają, gdy jest trudno i którzy wiedzą, jak przynosić rozwiązania zamiast narzekań.
To nie są przypadkowe cechy. To połączone ze sobą wskazówki, które wszechświat zaszczepił w tobie. Kształtował twój charakter, twoją perspektywę i twoje serce od najmłodszych lat, abyś pewnego dnia mógł wypełnić szczególne przeznaczenie. Nigdy nie byłeś przeciętny. Wszechświat pisał historię twoim życiem i zaczął zarysowywać główne wątki, gdy byłeś jeszcze dzieckiem. Starożytna mądrość mówi, że jesteśmy stworzeni, aby czynić dobro, które zostało dla nas przygotowane, zanim jeszcze przyszliśmy na świat. To oznacza, że twoje życie nie jest przypadkową podróżą. To misja. Te wczesne znaki były zasadniczo sposobem wszechświata, by powiedzieć: mam dla ciebie plany i zaczynam teraz. Jeśli tych 5 znaków zabrzmiało dla ciebie prawdziwie dzisiaj, zapraszam cię do pewnego wkroczenia w przyszłość, którą wszechświat ma dla ciebie. Nie odrzucaj przeszłości jako straconego czasu. Nie postrzegaj swoich różnic czy wrażliwości jako wad. Zobacz je jako sygnały, że ręka wszechświata była przy tobie przez cały czas. Wybrał cię i wyróżnił. A teraz prosi cię, byś mu nadal ufał.